Archetypy nie pukają do drzwi, one wchodzą. Pojawiają się wtedy, kiedy najmniej się tego spodziewasz. W momencie kryzysu, zakochania, straty albo w głębokim śnie. I nagle wiesz, że to coś więcej niż twoje myśli. To spotkanie z czymś starszym niż ty, głębszym niż twoje ja. I to spotkanie nie prosi o analizę. Ono przemawia poprzez symbol, wizję, doświadczenie. Zostawia cię z drżeniem albo z poczuciem, że wróciłeś do domu. W nowym filmie mówię o tym, co się dzieje, gdy archetyp naprawdę się poruszy. Kliknij w tytuł Spotkanie z archetypem i zobacz, jak wygląda kontakt z nieświadomością, który nie potrzebuje słów.